Dzień dobry moi drodzy, z tej strony WODZU, witam was w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Dzisiaj zajmiemy się główną nagrodą z 15 sezonu Battle Passa, którą jest szwedzki Tygrys 2. I jeśli poprawnie znalazłem, to tę nazwę po szwedzku wymawia się Kungstiger. Tak dziwnie się tę nazwę wymawia, więc pozostanę przy nazwie po prostu Tygrys 2. I no, zobaczymy jednocześnie, jak Tygrys 2 spisuje się na przedziale 6-7, bo nie grałem jeszcze po tej zmianie i jednocześnie sprawdzimy, czy ta maszyna była warta zdobycia do szwedzkiego line-upu. Ulala, rzuciło dominację na Polsce, mały obszar i co najważniejsze topka. Więc może uda się zdziałać w miarę dużo. No, zanim dojedziemy na pole bitwy, to tak trochę opowiem o tym Tygrysie, bo ja już czekałem na tę maszynę kilka lat, bo dowiedziałem się, że Szwedzi właśnie posiadali Tygrysa 2 i w jaki sposób oni go zdobyli. Po wojnie Szwedzi chcieli zdobyć, zakupić Tygrysa 2 w celu przetestowania go na poligonie i niestety we Francji był problem ze znalezieniem nienaruszonego kadłuba tego Tygrysa 2, większość była poważnie uszkodzona, ale udało się w 1947. Francja dała informację, francuski rząd czy tam zarząd, że w jednej miejscowości znajduje się maszyna, której mniej więcej oni szukają. I udało się w 1947 przetransportować Tygrysa 2 do Szwecji. Przez jakiś czas stał, miał zostać przywrócony do funkcjonalności, aby dało się na nim po prostu dokonać testy i posprawdzać jednocześnie, co tam się kryje. O, za wysoko. Muszę uważać, bo to IS piątka. I akurat inżynierowie szwedzcy, jak postanowili podnieść pokrywę silnika, znaleźli tam niespodziankę. Czyli niemiecki granat w kształcie jajka. Za nisko. Który akurat znajdował się w pokrywie silnika, pod pokrywą silnika. Niemcy chcieli najprawdopodobniej rozwalić silnik w tym czołgu. Nie wyszło to. Czy ja dobrze patrzę? Goś by się znajdował jakoś tam. A, nie ma go już. Tak akurat próbuję jednocześnie skupić się na rozgrywce, jednocześnie powiedzieć to i owo. O, na szczęście był nie wypał, udało się to wszystko zabrać, rozbroić. Tutaj gość się znajduje. O, pięknie. IS-5 rozwalony. O, wrak przywaliłem. I w 48 Tygrys 2 już był gotowy, został przetransportowany na poligon, gdzie Szwedzi go testowali, a dokładniej nie wykorzystali go, jako czołg, który chcieli używać, a raczej strzelali do niego z różnego typu broni. Od broni ręcznej po nawet artylerię. Tutaj pokażę wam zdjęcia, jak to mniej więcej wygląda, co z nim zrobili. I kurde, z tego co ja się dowiedziałem, oni transportowali go pomiędzy dwa poligony. I mieli problem z transportem, ponieważ szwedzki teren nie był przystosowany do transportu jednostek o wadze ponad 60 ton, a ta bestia waży 68. Więc mieli z tym problemy, wykorzystywali do tego każdy pojazd, jaki tylko mieli, a nawet są informacje, że do tego wykorzystywano Shermana. Nie umiem sobie wyobrazić, jak taki Sherman ciągnie Tygrysa 2 po drodze. Z pomocą ciężarówek. Oczywiście, bo normalnie by nie dało rady. Jak Szwedzi skończyli testować Tygrysa 2, jego kadłub został porządnie poharatany. Nie przebiłem się w spaw. No to kadłub został potem zezłomowany, a wieża jeszcze była wykorzystywana do przetestowania 84 z brytyjskich Centurionów. Kurde. Nie mogę się przebić z tego Su. On dostał jakieś niewielkie wzmocnienie, bo kiedyś był słabszy. Dostałem z hita, albo za PDS-a. No jeszcze tutaj pożar zasłonił. No właśnie, ten Su, on dostał jakieś takie buffy. Jest potężniejszy niż był. Głównie w odporności. I teraz są z nim problemy. On kiedyś był bardzo łatwo przebijany przez krótkie 8-8, a teraz nawet z długiego jest problem. Teraz weszło. Ja mam zamiar się cofnąć, bo potrzebuję załoganta, co jak co, ale granie na dwóch załogantach w każdej maszynie to wyrok śmierci. Chociaż i tak granie tutaj na trzech to będzie też wyrok śmierci, jak dostanę po wieży, ale to przeładowanie boli. I przyznam, trochę dziwnie mi się patrzy na takiego ogolonego Tygrysa 2. Jestem przyzwyczajony do tego, żeby miał te błotniki. Taki goły trochę mi nie pasuje. Tutaj coś jedzie, hałasuje jakaś rosyjska maszyna. A, ten Su. 8 piątka. Spodziewałem się, że to setka. Bo MK i setka nie różnią się aż tak bardzo kadłubem. Jedynie 8 piątka, a MK idzie czasami poznać, ale nie zwraca na to uwagi, po garnkach. Zwykły 8-5 ma kanciasty garnek, MK ma już okrągły. Coś, kurczę, dużo graczy, ale na mapie jakby ich było mało. Jak Tiger 102 dostał. Niedobrze.
Uuu, IS-2. Niestety. O, Hellcat. Kryć się. Ładuj mi odłamkowy. Nieważne. Trzeba na nowo przeciwpancerny. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego odłamkowy. No, powiedzmy, gwarancja jest od 57, że zone-shotujecie maszyny pokroju M18, M10, M36. Nawet testowałem, idzie tak samo z Ostwindem i Wirblem. Na prawo tu się schował. Pierwsza bitwa była na topce i to był spacerek, a teraz, no, mamy małe wyzwanie, bo jednocześnie ciaśniejszy teren, jednocześnie rzuciło na 7-3 mniej więcej, z tego co mnie jakoś orientuję. Na razie nie widać tak dominacji tej klasyfikacji, przeważnie 6-7 i walczymy na Amerykanów i Brytyjczyków. Więc zaleta, mamy tutaj wystarczającą depresję. 8 stopni. No, 10 byłoby rewelacyjne, ale wieża i kadłub na to nie pozwalają. I tak jest przynajmniej coś. Ale też będzie walka na pojazdy z potężnymi osłonami armaty i pancerzem wieży. Już tutaj widziałem, coś zjeżdżało, prawdopodobnie jakieś lighty. Obstawiam bulldogi i może nawet Hellcaty. Najgorzej jak się pojawi Super Hellcat. Czemu najgorzej? Bo on będzie miał najłatwiej zniszczyć mnie. W zasadzie nawet zwykły Hellcat przód wieży mi przebije. Okej, tu mamy Pattona jedynkę. Tam się też znajduje jakiś czołg. Charioter. Coś tak kminiłem, że to może być Brytol. Teraz ten Patton. Pytanie, czy... Dobra, on schował się. Ale nie, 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 nie do końca. Jeszcze tu stoi. Tok, tok, tok. Dobra, mamy drugi cel, dobra. Mimo że ta maszyna waży, to w miarę się rusza. Gorzej, że tutaj już jest wróg. I to nie jeden. A, za nisko! Centurion. To był Centurion czy lodówka? Lodówka tu była. To i tak, za nisko wycelowałem. Dobra, może zjadę tutaj na dół, nie będę przez tę górkę przejeżdżał, bo łatwo tu będzie mnie dorwać. A obstawiam, że gość, co tam jest, dalej działa. Więc na to miejsce trzeba uważać. Przydałoby się też tutaj w prawo trochę pojechać. Chociaż tam coś na dole się pali, to nie, to może jest zniszczony. To BTR-a tak niekorzystnie stoi dla mnie. O, amerykański ciężar. Idealnie w dolną płytę.
To jak co, ale ta armata zawsze będzie rewelacyjna. No chyba że trafimy na 307-7. Wtedy nie ma co gadać przeciwko T5 czwórkom i są 4 i nawet i są 3. To można tylko się pomodlić, żeby weszło w najsłabsze punkty. Znajoma ta pozycja. Chyba tutaj ostatnio Leopardem 2 grałem. Jak ktoś nie oglądał, polecam. Link macie w opisie i też w prawym górnym rogu. A wkrótce i tak ma się pojawić nowy Leopard premiowy, więc też sobie nim zagramy od razu po premierze. Czyżby wrogowie już tylko zostali na respie? Dużo w tej bitwie nie zrobiłem, ale jak widać drużyna prawie cała zrobiła podobny wynik. A wrogów już nie ma. Jankesi nie mają szans przeciwko Niemcom i Rosjanom. A ja już nie zdołam zdobyć żadnego fraga, patrząc po tym, że oni siedzą tylko na respie i są męczeni przez samoloty i z różnych stron jednocześnie. Chyba że ten ciężar tutaj jakoś ładnie wyjedzie. Idealnie dostał w policzek wieży. Cierpi na ten sam problem co Tygrysy 2. Lekko wieża skontowana i już bok wieży jest przebijany. Uuu, tu jest jeszcze jeden ciężar. Za bardzo już poszło to w lewo. O, gość się zaczyna cofać, nie cofaj się! Zaraz bitwa się skończy, typie, serio. No mówi się trudno. Teraz rzuciło Karelię i to na 7-7. No właśnie. Ta maszyna na 7-7 cierpi. Ale co jest dziwne? Czy ja gram na Niemców i Japończyków? To znaczy, że każde działo dla mnie stanowi zagrożenie bez wyjątku. Nigdy nie sprawdzałem, nie było na to okazji, nie wiem, czy 8-8 przebije przód Pantery. Bo jak Tigera od frontu, nadbudówkę nie ma opcji, karabin znikoma szansa, największa szansa to dolna płyta. Pertka i elefanta w nadbudówkę, jak się nie będzie kątował i w miarę blisko przebije. Tygrysa 2, ile to? Powinienem w przód wieży też przebić, nawet jak lekko ją skontuję. W sumie teraz mnie zastanawia, tutaj sobie na tę kampę po prawo wjadę. No bo tutaj grupa, co ze mną jechała, pojechali na lewo. Ktoś z naszych ginie od tej strony.
Ale nie od tego malucha. Niszczara. Gdzieś tam Ferdek siedzi. Kiepski. Gdzieś kiepski tutaj operuje. Nieważne, został rozwalony przez 34. Tracimy jednostki po lewej stronie. Czy oni tutaj dojeżdżają do tej strefy, czy trochę dalej siedzą? Raczej tam od dołu by nie wjeżdżali. Myślę, że tak trochę od prawej będą. U! Dostał! Trochę mną bujnęło, ale dostała Pantera. Wiedziałem, że od prawej będą jechali. Ale zakładałem, że jeśli już, to wjedzie na strefę, a nie na tamtą drogę na lewo. Czyli tak. O, mamy coś. Obstawiam M109. Ale fart, wybuchło. Nie przeleciało na wylot, tylko wybuchło w nim. I jeszcze przy amunicji. What? Coś na lewo. A, nie widzę. Przez bunkier. Gość zdekapował strefę i zniknął. Niebezpieczna sytuacja, ale ja muszę obrócić wieżę na prawo, bo jedzie tygrys. Nawet silnika mu to nie rozwaliło, ale przynajmniej stoi. A, nie trafiłem go. Dobra. Nie mogę drzewa rozwalić. Asysta, kurczę. Źle wycelowałem. Kugel. Chyba względem wszystkich brytyjskich. No w zasadzie tak, brytyjskich czołgów, które mają Szwedzi w tym przedziale, no to Tygrys 2, jako ogólnie szwedzkie pojazdy, jest najprzyjemniejszy do grania. O kurde. Osłonę armaty dostał. A, za wysoko. Dobra, rezygnuję. Ale jak się tu ode mnie odbił. M262 z armatą? Oh no, M262 z armatą. Ten Pershing teraz oberwał. Problem jest z tym, że jak ten M262 przywali mi w tył wieży, no to właśnie rozwali mi całą amunicję. A i tak została mi już tylko w wieży amunicja. Więc jebnie i to aż za mocno. Gdzie ten M262? Dobra, chyba odleciał. Albo zmienił cel. Oby jedno z tych dwóch. O.
O, Tygrys 2. Czy on nie ma... Okej, nie ma pierścienia wieży. I cyk, to jest to, co mówiłem wcześniej. Lekko skątuję wieżę i te boki wieży są tak papierowe. Ale nie spodziewali się szwedzkiego Tygrysa 2. Przyjemnie się tym czołgiem gra. Mimo że ma swoje wady, to jednak jest to bardzo przyjemna odmiana dla szwedzkiej linii. Powiem tak, mimo nawet, że to jest gorszy wariant Tygrysa 2 na 6.7 i uważam, że tak powinien wrócić na 6.3, bo głównie nim grali dobrzy gracze, a ci słabi no ginęli, to i tak ten pojazd oddaje. Jak Panta zdąży przeładować. Obraca się. Czy przebije? Za nisko. I dorwał ją T95. Szkoda. Nie udało się jeszcze przetestować w praktyce, czy przebije z 8.8 przednią płytę Pantery. Ale poszło naprawdę bardzo fajnie, bardzo dobrze. Mamy kolejne starcie na dość ciasnej mapie. I tym razem nie rzuciło 7-7, a 7-3. Niemcy, Amerykanie kontra... Ulala. Rosjanie, Chiny, Brytole, Japonia, Włosi i Francja. Taki miks, że to może oznaczać, że tu się pojawi wszystko, co ma pancerz i wszystko, co ma działo. Ledwo tutaj zdążyłem się doczołgać, oni już wjechali na strefę B, a miałem nikłe nadzieję, że wjadę w te zabudowania tutaj na prawo, bo to jest bardzo przyjemna kampa. Okej, widzę PTK i Pershinga, który zdjął mi gąsienicę. I... KW? KW85 faktycznie. Ryzykować, czy ten Patton chce wyjechać? Bo trochę tu za ciasno tak nawet dla takiej grupy. Ulala, IS 3, nie! O kurde, nie trafiłem. Jeszcze w budynek wjechałem. Oj, po mnie. No cóż. Źle wycelowałem. Ale to też pięknie pokazuje, że nawet jakbym grał Tygrysem 2H, IS-3 jest strasznie OP pojazdem, przeciwko którym się walczy na tym przedziale. W sumie trzeba będzie ISA też wkrótce wyciągnąć. Przy okazji dajcie znać, jakie pojazdy chcecie, żeby pojawiły się na kanale w najbliższym czasie. Na razie szykuję materiał z dwóch pojazdów, o które były prośby.
Jeden gorszy, drugi lepszy. Albo nie lepszy, zależy kto co woli. Czy coś w tej bitwie da się zdziałać, bo no to już wygląda jak porażka. Oni są na brzegu po prawej, z tego co chyba dobrze zauważyłem. Ładowniczy mu tylko poszedł. Wrócił działo nowego. Ładuj, ładuj, ładuj. Dobra. Sam mi zabił jednego załoganta. ISA 3 pokona się tutaj albo z APDS-ów, albo z hitów, albo z bomby. No jeszcze Hayek wchodzi w grę, ale to wiadomo jaki. Albo od tylca, czy od boku z takiej armaty jak ja mam, chociaż to i trójka już jeden leży. O. Dobra, ISA 2 rozwaliłem, dorwał Hellcata, biedny. Biedny Hellcat. Bomba! Dobra, żyję. Nie mam gąski. Pytanie tylko, skąd ta wroga jednostka strzeliła? Bo coś jest tam z lewej. Tu z prawej na pewno nie. Może być coś jeszcze przede mną za budynkami. Są na C. Chyba tu wyjedzie jakaś wroga maszyna. Rosyjska. Kurde, i ten mi działo rozwalił jeszcze. Musiał mnie tak zaskoczyć. No i po załogancie. No niestety. A więc przechodząc, moi drodzy, do podsumowania, czy warto było zdobyć Kungstigera? Cóż, mam jedno za, dwa przeciw. Może zacznę od przeciw. Po pierwsze, ta maszyna to jest Tygrys 2P, który jest na 6.7, a lepszy 2H jest również na 6.7. I co jasno podkreśla, że ten Kungstiger i Tygrys 2P powinny wrócić na 6.3, ponieważ no jednak ten element słabszej wieży jest trochę bardziej odczuwalny. Co prawda nie było tutaj takiego przykładu, ale ja też starałem się chować tę wieżę. Natomiast reszta aspektów, jak opancerzenie kadłuba czy działo, spełnia swoją rolę na tej klasyfikacji, nie przeciwko wszystkiemu. Drugi minus, no to line-up. Co jak co, ale Szwedzi są bardzo biedni w maszyny i w szczególności na przedziale 6-7.
Jedyne czołgi, jakie mamy z tej kategorii, to jest PBV 501, czyli BMP-1 bez rakiet. Druga maszyna to jest Bykan 1C, który bardziej traktuję jako pojazd zabawkę niżeli praktyczny w tym zestawie. No i trzecia maszyna to jest Charioter. To akurat jest dobry pojazd do zestawu, więc mielibyśmy w najlepszym wypadku z Tygrysem 2 4 pojazdy plus starą pelotę z klasyfikacji 4-3. Teoretycznie na siłę można by wziąć STRV 7.4 i PVKV M43, bo mają APDS-y, ale to nie zmienia faktu, że to jest najsłabsza klasyfikacja u Szwedów, więc tym Tygrysem będzie trochę ciężko się grało, jeśli chodzi o zrobienie zestawu. Nawet w kwestii samolotów, no to A21A3 to jest najlepszy szwedzki samolot w tym przedziale, jeśli chodzi o możliwość walki w powietrzu i zrzucania bomb. Więc to były moje dwa głosy przeciw, a głos za, no to mimo że ta maszyna jest jeszcze ciężka i średnio jeździ się tym 26 na godzinę i ma właśnie tę słabą wieżę, to mamy normalny pancerz kadłuba i mamy bardzo dobrą armatę 88, która po prostu oddaje. Więc czy warto go zdobywać? W praktyce na razie nie, ale w przyszłości może Szwedzi coś dostaną do 6-7, więc takie zdobycie według mnie jest trochę opłacalne. Ja w szczególności chcę sobie tego Tygrysa zachować. To tyle, moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o tym Tygrysie i przy okazji myślę, że już jak o nim zrobiłem materiał, no to sobie wrócimy do ogarnienia na nowo Tygrysów 1 plus Tygrysa 2H, no bo z 2H nie było materiału, 2P no to będzie tutaj jako odświeżony teoretycznie, 2H SLA i 105 były w zasadzie tak niedawno względem rozwoju gry, więc dalej spisują się tak samo. No i to tyle, moi drodzy, trzymajcie się do następnego. Na razie.